Witajcie, kochani. Troszkę mamy obsuwy, ale myślę, że kamrat zawsze jest szczęśliwy i zadowolony. Przepraszam za mój głos, ale też jestem taka dzisiaj pociągająca.
Gdy stoi u boku żony.
Tak jest. Witam Was serdecznie w imieniu Stowarzyszenia Polska to My Sosnowiec, w imieniu całego naszego zarządu, wszystkich członków, którzy pięknie się udzielają. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj po to, by Wam serdecznie podziękować, skamracić się, poznać się bliżej i w szczególności wielkie ukłony dla tych, którzy przyczynili się do zbierania podpisów w tak krótkim okresie czasu dla okręgu 32. Ja może już nie będę wymieniać, które tutaj miasta, wioski wchodzą w ten okręg. Szczególne podziękowanie dla naszego koordynatora, którego wyznaczyliśmy, naszego Arkadiusza. Zaraz oddamy mu głos, ale dla niego wielkie brawa! Arek stanął na wysokości zadania. W przeciągu 3 dni poświęcił się i użyczając swojego auta objechał praktycznie cały okręg i dzięki Wam był w stanie zebrać tyle podpisów, że mogliśmy później je przekazać dalej. Mam nadzieję, że nasza współpraca dopiero się rozpoczęła tak naprawdę z kamratami, którzy jeszcze nie wstąpili w poczet naszych członków. Oczywiście serdecznie Was zapraszamy, jak również sympatyków naszych. Wszystkie wydarzenia, które organizujemy, a spotykamy się już od 3 lat praktycznie, to z miłości do wolności. Pamiętajcie, bo to zawsze tak jak tutaj Krzysiu nas ma taką piękną naszą koszulkę, którą specjalnie zaprojektowaliśmy. Pokaż z drugiej strony. Ta koszulka już jest znana w całej Polsce.
Super!
Szczególnie jak na odwrót ją zakładają.
Brawo dla nas. My tu jesteśmy najważniejsi. Polska dla nas jest najważniejsza. Polska to nasz dom. I to my przez te 3 lata walczymy dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, dla naszej przyszłości, żeby nam się dobrze żyło w tym kraju. Ja nie chcę tutaj przedłużać, bo mówię troszkę dzisiaj <clears throat> zaniemogłam. Bardzo Wam wszystkim dziękuję, naprawdę, za zaangażowanie. Jesteśmy mega szczęśliwi, że mamy takich ludzi wokół siebie, których wcześniej nie znaliśmy, tak? To dzięki tej strandemii, którą wymyślił nam rząd, mogliśmy się poznać i liczyć na siebie, tak? Bo jesteśmy jak jedna wielka rodzina. Zawsze możemy się wspierać nawzajem, zawsze możemy na siebie liczyć. Bardzo Wam dziękuję. I z racji tego, że Kamraci są w całej Polsce, to dzisiaj chciałam serdecznie przywitać kamratów, którzy z tej całej Polski do nas przybyli. Witamy po kolei, może Grudziądz, Sylwia z Grudziądza, brawo, Suwerenni Grudziądz. Chyba najdalej jechali. 4,5 godziny z tego, co już się dowiedziałam. 4,5 godziny, wielkie brawa dla Sylwii za to, że jej się chciało.
Dziękujemy. Nam się zawsze chce.
Witamy krakowskich rodaków, kamratów. Brawo, Kraków!
Krakowiaczek jeden, miał koników siedem.
Pojechał na wojnę.
Został jeszcze jeden.
Hej!
Nie! Pojechał na wojnę, zdobył jeszcze jeden.
Kraków niezłomny, zawsze z nami. Paweł, na ręce twoje wielkie ukłony. Bardzo dobra współpraca między nami. Super, dziękuję bardzo. Kolejny Paweł, czyli Front Częstochowa razem z Danusią. Brawo dla Pawła i dla Częstochowy.
Jak to było? Medalik z Matką Boską, Przenajświętszą Częstochowską.
Dalej ekipa Danusi, Krysty, Wataha Śląskich Kamratów.
Krystalna, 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 Krystalna.
I tak dalej, i tak dalej.
Święta daleko.
Kogo pominęłam? Przypomnijcie mi się. Bielsko-Biała?
O, super.
Bielsko-Biała, Barbara, o matko, przepraszam. Katowice mówiłam.
To chyba dalej.
Basia, nasza koordynatorka okręgu 27, z którą połączył Arek, nasz koordynator 32 okręgu. Mocne siły, wsparcie w Arku jak najbardziej Barbara miała. Także dziękujemy też Ani Miarce, naszej ogólnopolskiej koordynatorce, która wszystkich nas połączyła. Pięknie, dzielnie pracowała. Brawo dla Barbary i dla Ani Miarki.
Basia, Basia, ty masz na swoim terenie fantastycznego prawnika, Katarzynę.
Jestem z nią w kontakcie.
Trzymaj ją!
Tak,
Tak. A ona...
Kasia Tarnawa niestety z nami dzisiaj nie mogła być. Przesyła nam pozdrowienia, ukłony kamrackie. Wczoraj występowała, miała zaszczyt uczestniczyć na żywcu u Wojciecha.
To my mieliśmy zaszczyt.
My mieliśmy zaszczyt ją odsłuchać w NPTV. Kto jeszcze nie obejrzał, proszę nadrobić zaległości.
Ja chciałabym jeszcze dodać, jeżeli mogę tutaj, 26 października organizuję w Górkach Wielkich, tam gdzie...
Basiu, ja ci dam głos. Przepraszam, dam ci głos. Wszystkim dam głos. Wszystkim dam głos. U nas wszyscy muszą się wypowiedzieć. Wszyscy, nie tylko ja.
Jak to koordynator musi mówić? I teraz słuchajcie, że jeszcze dopóki przejdziemy tutaj do kwestii ważnych, teraz są ważniejsze, za chwilę będą ważne. Chciałam jeszcze z tego miejsca pozdrowić doktora Piotra Rubasa oraz Grzegorza Hercunia ze Strażników Wolności, którzy nas dzisiaj zapraszali do Kalisza na marsz i na mszę świętą w Kaliszu. Natomiast no, nasze wydarzenie było już organizowane miesiąc temu. Piotr oczywiście to rozumie. Wysłaliśmy mu tam pewną wiadomość. Mamy nadzieję, że zostanie ona przekazana od Stowarzyszenia Polska to My Sosnowiec. Także ich z góry tutaj serdecznie pozdrawiamy. I gdyby oczywiście nie Wojciech i Marcin, którzy dojechali, brawo dla nich, nie byłoby nas tutaj wszystkich. Witamy Was kamrackim pozdrowieniem. Czuj duch.
Czuj!
Czuj. Czuj.
Wiecie dlaczego nie czuwaj? Dlatego, że to aj nam na końcu nie pasuje.
Aj, aj, aj.
Ale to są oczywiście żarty. To są żarty. Tak.
Bardzo dobre.
Witając Was w naszych skromnych progach, z tym dymem, jakby papieża wybrali nowego.
Papieżycę!
Witamy Was serdecznie oczywiście, dziękujemy za przybycie, dziękujemy, że możemy na Was liczyć i takie skromne upominki. Chciałabym, żebyście ten jeden upominek pokazali wszystkim.
To my dostaliśmy?
Nie, jeszcze dostaniecie.
A.
Dopiero dostaniecie.
O, ludzie, teraz w celi nie zmarzniemy.
Ale trzeba jedną i drugą stronę pokazać.
A nie! Słuchajcie, martwię się, że nie dadzą nam do celi wnieść.
Patriotyczne Zagłębie, jak
O, krucyfiks!
Bo jak zobaczą ten kilo...
Śmierć wrogom ojczyzny!
Patriotyczne Zagłębie. A jechaliśmy samochodem i słyszeliśmy taką piosenkę. Uważaj, uważaj, Marta. Ty Ślązaczka, ja z Sosnowca i ta miłość będzie prosta.
Ja mówię Śląska, ja z Zagłębia. Ale może być. I teraz oddaję mikrofon Wojciechowi.
Słuchajcie.
Myślę, że tutaj ważne słowa padną w tej chwili, na które wszyscy czekamy, bo wiemy, mocy przybywa, jasne, energii również.
Uwaga. Trzymaj, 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 trzymaj. Tak. Uważajcie. Uwaga, uwaga.
Dlatego oddaję.
Ważne słowa padną, dlatego że wiemy, co za tydzień się będzie działo. Mamy swoich ludzi również z okręgu 32 i 27, którzy biorą udział w komisjach wyborczych, którzy zostali przewodniczącymi. Brawa dla nich wielkie. Będą w niedzielę ciężko pracować, jeszcze nie wiedzą, co ich czeka. Ja dziękuję serdecznie za jeszcze raz wielkie ukłony w imieniu całego stowarzyszenia, że przybyliście, że wam się chciało, że jesteście z nami zawsze i oddaję Wojciechowi.
Brawo, Marta!
Brawo, Marta! Brawo! Posłuchajcie, krótko. Czego chce wróg? Wróg jest przebiegły, dawno opracował plany, scenariusze, my sobie z tego sprawy nie zdajemy. Wróg chce, żebyśmy się nie spotykali. Żebyśmy byli zatomizowani, zamknięci w swoich domach, przed telewizorami. Tego chce wróg. To, co my robimy, to jest objaw naszej konstrukcji, naszej wolności, którą mamy w sobie. Pokaż tę koszulkę, kamrat. Z miłości do wolności. To jest, nie można tego przecenić. Kiedyś, kiedy to było w 99 roku, wychodziłem z tak zwanej beztroski, z bardzo dobrego życia, które wiodłem. Trafiła mnie bardzo poważna, wielka, katastrofalna inwestycja, która przekreśliła nasze plany życiowe. I kiedy te inwestycje, wiadomość o tej inwestycji roznosiłem od domu do domu, dosłownie od domu do domu, zagadnąłem rolnika pracującego na środku pola. Podjechałem do niego konno, on się zatrzymał i ja mu mówię o tej inwestycji. I to starszy pan był, już wtedy chyba miał około 70 i nagle tak zapalił papierosa, zaciągnął się i mówi tak: popatrz panie, popatrz panie.
Nie dadzą żyć.
Nie dadzą pożyć.
A, pożyć.
Nie dadzą pożyć. I teraz to, co wy robicie, szanowni państwo, kamraci, to robicie po to, żebyśmy sobie pożyli. Żebyś ta niewygoda tego działania, bo to wszystko fajnie wygląda na filmach zawsze. Na filmach jeden rok jest skompresowany do 5 minut, ale to, że trzeba wyjść z domu, trzeba się narazić, to tak jak wojna. Jak rozmawiałem z frontowymi żołnierzami, a wychowywałem je roczniki 900, 910, 920, bardzo doświadczeni ludzie, i oni mówili, że wojna jest bardzo banalna. Jest tak banalna, że wręcz nudna, bo się widzi tylko, co się widzi. Całą batalistykę to widzimy na filmach. I wy też, wychodząc na ulicę, zbierając podpisy, byliście samotni w tym swoim działaniu. Byliście na ulicy w tym samym wymiarze, co inni ludzie. Musieliście podejść, zebrać podpis. Niezwykłość, a zarazem banalność tego wydarzenia.
I kiedy <clears throat> wiedzieliśmy, że nie zbierzemy te podpisy, zastanawialiśmy się, czy jest szansa mobilizować ludzi, po co wzywać do tego wysiłku. Przecież każdy z was jest inteligentny i wiedział, że to się nie uda. I za to, za ten wysiłek, który zaprocentuje, ponieważ to nie była gra komputerowa. To było życie w realu. Ja nie potrafię wyrazić swojej wdzięczności dla was i nie potrafię znaleźć słów podziękowania. Mogę tylko powiedzieć tak. System jest słabszy niż myślimy. On ma tylko instrumenty w ręku, które nas zniewalają. Bardzo banalne. Prokuratorów, sędziów, policję. I to są banalne. Banalne są instrumenty. Najokrutniejszym instrumentem są media, ponieważ one potrafią, uważajcie, zmusić ludzi do tego, że popełniają samobójstwo, czekając w długich kolejkach i nie przyjmując informacji, że popełniają samobójstwo. To tak jak historia z tymi gwizdkami z Nepalu. Nie wiem, czy znacie historię. Siedziałem w kryminale z człowiekiem, który pracował w PR-ze i zrobili sobie takie lokalne doświadczenie. W lokalnym radio zrobili cykl audycji na temat wyjątkowości gwizdków nepalskich. Że jak się dmucha w ten gwizdek nepalski godzinę dziennie, to w mózgu następują takie ciekawe połączenia. Te neurony się łączą w cuda i człowiek jest gigantem. I tak 3 audycje były, naukowcy się wypowiadali i potem mówili, słuchajcie, zamówiliśmy 3000 gwizdków nepalskich, one jadą z Nepalu do nas. I pewnego dnia ogłosili, prowadzimy zapisy na te gwizdki. Gwizdek jeden kosztuje 100. Proszę się na maila zapisywać. Słuchajcie, ludzkość runęła, każdy chciał mieć gwizdek. A potem była dalsza część ćwiczenia, bo ludzie musieli zadzwonić. Więc ludzie dzwonili i tam mówi taka pani, że ona zamówiła 3 gwizdki nepalskie, no i chce wpłacić, a człowiek, ten, który ten eksperyment prowadzi, mówi tak, wie pani co, może pani wpłacić, ale ja pani prywatnie powiem, że to jest ściema. To jest nieprawda, to jest oszustwo. Ci bandyci tylko chcą okraść z pieniędzy. Cisza po drugiej stronie słuchawki. Także, wie pani, no może pani wpłacić, ale ja bym pani nie radził.
One nie działają.
I facetka mówi tak, tak, one nie działają. Wie pan co, ja wiem, że one może nie działają, ale jednak chcę te 3 gwizdki. <laughs> Słuchajcie, i tacy są ludzie.
Tak i wy, działa PiS.
Słuchaj, i wy się z tego wyłamaliście. Ja nie uprawiam wazeliny w waszą stronę, ale jest takie słowo. Jesteście, szanowni kamraci, państwo, panie, panowie, jesteście elitą.
Uwierzcie, elitą. Elita nie jest pokazywana, ta prawdziwa elita nie jest pokazywana w TVN-ie, w TVP, ani nie siedzi w Sejmie. Musimy sobie przewartościować, to my jesteśmy elitą. Dowód? Widzimy i będziemy niestety widzieć, jak wymierają ludzie, którzy się dali nabrać na eksperyment medyczny. Mało tego, poprzez przekazy medialne podpisali zgodę na udział w tym eksperymencie. Tracą jakiekolwiek prawo do jakichkolwiek odszkodowań w tym momencie. I jesteście elitą. Jesteście elitą i przebywanie w waszym towarzystwie dodaje mi, Marcinowi, mnie, bo my przeważnie mówimy do tego szkiełka, tak? I każde takie spotkanie jest bezcenne dla nas. Że wam się chce, to ja nie powiem, że nagroda będzie w raju. Nagroda jest już, tylko trzeba sobie z niej zdać świadomość. Mógłbym tak długo, ale nie mogę sobie odmówić. Wiecie, że lubię to. Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć, śmierć, śmierć! A teraz, żeby mu nie było łatwo, ta kanalia też musi zabrać głos i musi coś powiedzieć. Tak.
Wiecie, dzień dobry wszystkim, witam serdecznie jeszcze raz, każdego z osobna, dziękuję za ten szalik. Szczególnie podoba mi się druga strona, ale ponieważ Wojciech pierwszy sobie wyłożył na tamtą stronę, no to mnie została ta część patriotyczna, ale też świetnie. Powiem wam, kiedy uciekały nam kolejne dni, kiedy widzieliśmy, jak jesteśmy rozgrywani i to w taki chytry sposób, że w zasadzie nie ma się do czego przyczepić. A to, że papiery poszły do innego sądu, a to, że prokurator coś tam będzie weryfikował, a to, że jest w sądzie apelacyjnym, a w sądzie to one są, ale nie w tym, tylko w innym oddziale. I tak z każdym dniem, jak nam to uciekało, patrzyłem na to wszystko z perspektywy doświadczenia, które już miałem przy zbieraniu głosów i miałem bardzo duże wątpliwości, czy powinniśmy w ogóle was mobilizować i angażować, bo życie pokazywało, że nie ma już szansy na zebranie tych głosów. A jednak podjęliśmy ten krok głównie dzięki wam, bo zaczęli zgłaszać się koordynatorzy, Śląska Dziołcha wzięła to wszystko w swoje ręce, zaczęła... Opowiem wam, że ona mi się kojarzy, bo ma swoją urodę, ale ma i swój charyzmat. Ona mi się kojarzy jak taka kobitka w szpilkach, rozumiecie, ze szpicrutą, która stoi nad tobą i strzela.
Ona tak nas pilnowała. Nowy koordynator, dopisz tu, jest tam. Marcinku, dodałam 3 maile, trzeba je uzupełnić, telefony. A jak klikasz telefon, to są literki, to popraw. I słuchajcie, ona dbała o to, żeby wszystko było na bieżąco. Ale jak zaczęły spływać te informacje, jak wy się zaktywizowaliście, ci koordynatorzy, jak zaczęło spływać informacje, że słuchaj, ile fantastycznych ludzi dzwoni. Nagle się z powrotem otwieramy. Pomyślałem, że jesteście wspaniałymi ludźmi, bo większość osób w tym czasie siedzi w domu i ogląda seriale, pije piwko, zajmuje się pierdołami, chodzą na siłownię. Niektórzy nawet nie mają czasu dla siebie, tylko po prostu wykorzystują to takie słodkie nic nie robienie. A wy wykorzystaliście ten czas, żeby się zmobilizować. I po tym, kiedy i Wojciech, i ja zostaliśmy zatrzymani, wiele osób, że tak powiem, troszeczkę się wycofało. Tak, to co pokazaliście w tym momencie, to było takie zaskoczenie, takie zebranie się w jednej chwili, tyle osób ruszyło do przodu, tyle osób się nawzajem poznało, że myśmy po prostu z Wojciechem otworzyli paszczę i byliśmy tym wzruszeni. Dlatego podziękowania należą się wam samym. Bardzo wam dziękuję i proszę, żebyście podziękowali sobie nawzajem, bo to wasza wspólna praca. Czuj duch! Czołem Wielkiej Polsce!
Jeszcze dodam, bo to jest takie prawo działania ludzkiego. Najtrudniej jest na początku. Mieliśmy 3,5 dnia. Teraz popadnijmy w pychę. Tutaj przy tym ognisku możemy sobie na to pozwolić, potem ją spalimy w ogniu. Popadnijmy w pychę. Gdybyśmy mieli pełne 3 tygodnie do zbierania podpisów, myślę, że sami byśmy byli zaskoczeni, bo my z Marcinem mamy te głosy wszystkie. Ja je będę musiał, bo ja za nie odpowiadam prawnie. Te głosy zawieziemy na pole Grunwaldu i wszystkie spalimy, a prochy z tych głosów rozsypiemy po polach Grunwaldu. Bo ja je muszę zutylizować, muszę je zniszczyć. Więc nie mogę je tak zniszczyć od tak byle jak. Chcemy z tego zrobić wydarzenie symboliczne albo nawet sakralne. Bo każdy taki podpis to jest działanie konkretnego człowieka w stosunku do nieznajomego człowieka na ulicy, tak? A to jest najtrudniejsze. To jest najtrudniejsze. Ludzie się dzisiaj boją cokolwiek podpisywać, bo im wmówiono RODO. No pan dostaje moje wrażliwe dane. A jakie są pana wrażliwe dane? Adres zamieszkania, imię, nazwisko i ten magiczny PESEL. Ten numer niewolnika. Numer niewolnika. Tak jest. I tak to wymyślili sobie sprytnie, bo oni sobie z tym dają świetnie radę. Pytanie, skąd na przykład taka wielka partia polityczna ma nagle tyle głosów?
W urzędach państwowych, gdzie jest dostęp do PESEL-i, do adresów, do imion i nazwisk, siedzą urzędnicy oddani wielkim partiom politycznym. I oni te dane po prostu wynoszą. Sztab ludzi przepisuje te dane. Taka jest praktyka. Taka jest praktyka, szanowni państwo. I dlatego nikt nie widział na ulicy krzątających się jak mrówki ludzi z jednej wielkiej partii, z drugiej wielkiej partii, z trzeciej wielkiej partii. Oni sobie te podpisy załatwili.
Mają bazę, Wojtek.
Tak, załatwili bocznymi drogami i wszyscy o tym wiedzą. I to jest tak, jak wiecie, w Warszawie na Żoliborzu jest taki second hand, taki ciuchland dla bogaczy. Na czym polega ten ciuchland dla bogaczy? Że tam rzucają bardzo drogie ubrania z tak zwanych końcówek serii albo z wycofanych tych takich
końcówek sezonu.
Nie, to nawet nie wyprzedaże. Z kampanii modowych. I tam na przykład marynarka jakiejś bardzo znanej firmy, która kosztuje 2-3 tysiące, tam kosztuje 200-300 złotych. I jednego dnia zjeżdżają się Mercedesami, BMW-cami, czym tam jeszcze się zjeżdżają, wchodzą do tego sklepu i następuje zjawisko fantastyczne. Udają, że się nie widzą. Szybciutko biorą co leci, szybciutko do kasy, biegiem do swojego luksusowego samochodu i do domu. Po to, żeby gdzieś tam na tych rautach państwowych, na prywatnej wyżerce i prywatnym chlaniu w tych ciuchach się pokazać. Takie to jest zakłamanie, taka to jest hipokryzja. I tacy ludzie nami rządzą. Ja tylko mam nadzieję, że oni naprawdę się zaszczepili i przyjęli eksperyment medyczny i tak, albo przejdą na naszą stronę, albo dadzą nam święty spokój.
Albo przejdą na drugą stronę.
Tak, tak. Dobra, teraz tak.
Zanim przejdziemy i tutaj oddam jeszcze głos, kto będzie się chciał wypowiedzieć, pewnie Basia, Krysta, znając Krystę, pewnie chce coś powiedzieć, <clears throat> nam jakiś przekaz tutaj. Ale to za momencik, Krysiu, za momencik.
Ja powiem tak, jak Krista powie, to przemówi do serc, a nie powie. My to mówimy.
Ja bym chciała uroczyście rozpocząć pieśnią wolnych ludzi, taką, którą my sobie właśnie w stowarzyszeniu puszczamy. Myślę, że każdy sobie ją przeanalizuje i wysłuchamy ją, to jest raptem 3 minutki. Bardzo proszę o pieśń.
Dziękuję bardzo.
Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem! Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć, śmierć, śmierć! Moi kochani, plan jest taki, żeby tu już nie było chaosu, jak jechałam i słyszałam, że tu jest chaos.
Żeby nie było.
Dziękuję. Plan jest taki. Skończymy przemowy.
I robimy porządek.
I nakarmimy się, bo wszyscy są głodni. Także żeby nie było chaosu, będziemy wydawać bigos, kiełbaski, wszystko co mamy, wszystko macie zjeść. Z apetytem i ze smakiem.
Dziękuję.
Dziękuję. Wszystko to przygotowały nasze wspaniałe kamratki.